Z mnoha úkolů nebo z mnoha směrů, kterými se zabýváme, bych rád vybral tři.
Z kilka zadań, którymi się nasz fundusz zabiera, bym chciał podkreślić trzy.
První filmu s vinařskou tematikou, které jsou specifické v Polsku.
Samorządowi województwa podkarpackiego bardzo zależy na włączaniu zagranicznych partnerów, przedsięwzięcia i inicjatywy służące rozwojowi gospodarczemu, kulturalnemu i turystycznemu współpracujących regionów, czego efektem są istniejące porozumienia oraz deklaracje o współpracy międzyregionalnej.
Znajdujemy się w miejscowości Olchowa, w pięknym hotelu Senator Gran Via na trasie E cztery między Rzeszowem a Sędziszowem Małopolskim. W tym miejscu odbywa się dzisiaj prezentacja warsztaty, prezentacja win morawskich z zaprzyjaźnionego regionu z województwem podkarpackim, jaki jest kraj Zliński. Jest to kolejna z imprez organizowanych we współpracy z tym regionem. Tym razem dotyczy to prezentacji win z czeskich Moraw, a tak dokładnie dotyczy możliwości poznania tych rzeczy produkowanych przez winnice, winnice z kraju zlińskiego, zapoznania z tą ofertą naszych przedsiębiorców, naszych mieszkańców i temu służy dzisiejsze spotkanie, które mam nadzieję, że było bardzo udane. A o, czy efekty biznesowe, czy jak udane, oczywiście ocenią nasi goście z kraju zlińskiego, z Czech.
Dzień dobry. Przyjechaliśmy z Czech, z regionu południowych Moraw, żeby obeznamić naszych północnych sąsiadów, jak z produkcją naszych, naszych win, tak i z ich smakiem. Zastępujemy, zastępujemy winarstwo Christ Tomasz, który jest średnie, średnie dużą winiarską firmą produkującą, produkującą jak białe, tak i czerwone i specjalne wina.
Nasze wina, znaczy się wina z Czech, są produkowane y, wyłącznie metodą pozwolnego kwaszenia i, i pozwolnej jabłko-mlekowej fermentacji. Y, dlatego są to wina wysokiej jakości, wina, y, wina, które u nas się robią, y, są, jak już było powiedziane, białe, różowe i czerwone. Wina tej najwyższej jakości, jakości są u nas dorabiane jeszcze w drewnianych sudach.